Gothic Remake to tytuł, który budzi bardzo duże zainteresowanie, szczególnie w Polsce, jako że Polska to jeden z największych fanbase'ów franczyzy Gothic w całej Europie. Zresztą zrobiłem w tym temacie osobny materiał, który odpowiada na pytanie, czemu Polacy kochają Gothica. Możecie sobie zerknąć we wcześniejszych filmach na kanale. Tymczasem jeśli chodzi o Gothic Remake, postanowiłem przygotować dzisiaj takie krótkie podsumowanie na temat wszystkiego, co wiemy o nadchodzącym tytule, a także na temat niedawno wypuszczonego gameplaya, który pokazuje nam właściwą rozgrywkę w Gothic Remake. Co tu dużo mówić, wskakujemy do materiału i przechodzimy do faktów. Zanim jednak to zrobimy, proszę Cię o zostawienie łapki pod tym filmem oraz o zasubskrybowanie tego kanału, żebyś mógł dostawać więcej regularnej dawki tego typu kontentu. Gothic Remake to, jak wiemy, remake gry oryginalnie stworzonej przez studio Piranhabytes w roku 2001. Tytuł ten, mimo topornego sterowania i wielu wad, przyjął się bardzo ciepło, szczególnie w środkowej Europie właśnie. I w Polsce zrobił bardzo dużą furorę, zresztą do dziś robi. Bardzo dużo osób jeszcze gra w Gothica, bardzo dużo pojawia się różnych przeróbek, memów związanych z Gothiciem. Mam wrażenie, że w ostatnim roku być może ten temat troszkę przycichł, ale poprzednie 3-4 lata to mam wrażenie renesans Gothica wśród młodych ludzi, co nie ukrywam, bardzo mnie cieszy, bo ja w młodości również zagrywałem się w Gothica, zarówno w pierwszą, jak i drugą część gry, które były moimi ulubionymi. Historia Gothic Remake jest całkiem prosta. W 2019 roku austriacki wydawca Nordic THQ zakupił studio Piranhabytes, które odpowiadało za Gothica. W grudniu 2019 roku THQ wypuściło grywalny, darmowy teaser gry Gothic Remake do dyspozycji graczy, którzy bodajże kupili jakiś tytuł związany z franczyzą. Ja pamiętam, że w tamtym okresie kupiłem chyba właśnie Gothica 2 i również dostałem akces do tego tytułu i chwilę mogłem pograć. Oczywiście tytuł ten był bardzo niedopracowany, zarówno jeśli chodzi o samą rozgrywkę, o mechanikę walki, o wszystko tak naprawdę, jak i o kolorystykę, która wydawała się zbyt cukierkowa, zbyt barwna, jak na tamten mroczny świat Gothica. No i ludzie rzeczywiście sporo na ten temat narzekali, ale jednocześnie twórcy postanowili to wykorzystać i wraz z tym teaserem wypuścili ankietę, w której postanowili zebrać feedback od wszystkich graczy. I tutaj odzew był naprawdę duży. Około 180 tysięcy pobrań gry i około 30 tysięcy odpowiedzi w ankiecie sprawiło, że twórcy dali zielone światło temu tytułowi i w lutym 2020 roku oficjalnie ogłoszono początek prac nad produkcją zatytułowaną Gothic Remake. Co wiemy do tej pory na temat gry Gothic Remake? Przede wszystkim wiemy, że będzie ona bazować na silniku graficznym Unreal Engine 5. Wiemy również, że Kai Rosenkrantz, który był odpowiedzialny za muzykę do oryginalnej serii Gothic, podjął się zadania udźwiękowienia najnowszej gry wydawanej przez THQ Nordic i to on ma być odpowiedzialny za muzykę w najnowszym tytule. Postawił on sobie za zadanie zreinterpretowanie muzyki z oryginalnej serii, a także dodanie kilku nowych elementów, kilku nowych kawałków. I tutaj już na bazie tego trailera, który otrzymaliśmy, jak i gameplaya, muszę przyznać, że no, ta znajoma muzyka, te znajome nuty robią wrażenie. Nie wiem, na ile jest to reinterpretacja, a na ile jest to po prostu oryginalny utwór, ale mimo wszystko, słysząc te stare melodie i widząc jednocześnie nowy świat z nową grafiką wykreowany przez studio Alkima, które obecnie po uśmierceniu studia Piranhabytes pracuje nad tym tytułem, widząc to wszystko, odzywa się we mnie jakaś taka wewnętrzna nostalgia i muszę przyznać, że robi to ciepłe, przyjemne wrażenie powrotu do miejsca, w którym dawno nie byłem, a w którym bardzo chciałbym się znaleźć. Zresztą powiem o tym jeszcze za chwilę już przy okazji omawiania gameplaya. Gra będzie miała angielski i niemiecki dubbing, co jakby jest oczywiste, biorąc pod uwagę, że powstaje z niemieckojęzycznego ramienia, a angielski jest, można powiedzieć, językiem świata, ale już teraz ogłoszono, że również gra otrzyma oficjalnie polski dubbing z uwagi właśnie na ten ogromny fanbase Gothica, który jest w Polsce. I tutaj nie sposób nie przypomnieć sobie właśnie tego, co sprawia, że Gothic 1 i 2 był grą tak uwielbianą przez Polaków, mianowicie wspaniały polski dubbing. Teksty, które myślę każdy zapamiętał, i dialogi, które rozgrywają się pomiędzy postaciami, jak i te rzucane przez NPC-ty luźne teksty w mieście typu czego tutaj szukasz, albo o bogowie, walka. Kto tego nie zna? To jest klasyka serii Gothic. Te teksty oddają ducha tamtego świata. Pokazują, że te NPC-ty niekoniecznie są takimi figurami, które tylko czekają na to, aż przyjdziemy do nich zagadać i służą nam jakimś kolejnym questem czy kolejnym artefaktem, który możemy od nich kupić, ale pokazuje, że oni sobie po prostu żyją w tym mieście czy w tej górniczej dolinie, mają swoje sprawy, mają swoje własne domy, do których nie chcą, żebyś ty wchodził, co jest oczywiste, bo ty też nie chciałbyś, żeby jakiś random wlazł ci do domu, co nie? I właśnie twórcy Gothic stworzyli ten klimat, ten vibe świata, który żyje własnym życiem, a gracz może po nim przemykać, ale nie musi, a świat dalej będzie się toczył. Podobnie jest z naturą, która w Gothicu zdaje się żyć własnym życiem. Zwierzęta krążą za dnia po swoich konkretnych miejscówkach, kiedy zbliża się wieczór, udają się do swojego legowiska, zmieniają pozycję. Jedne śpią w nocy, inne, jak na przykład cieniostwory, śpią właśnie w dzień, w ciemnych jaskiniach, tylko po to, żeby wyjść w nocy i żerować, albo żerować w jakichś ciemnych, leśnych ostępach, oddalonych od cywilizacji.
To wszystko sprawia, że czujecie realność tego świata. Czujecie, że na przykład w nocy nie warto zapuszczać się do lasu, bo grafika w oryginalnej części Gothica daje nam takie odczucie, że rzeczywiście my w tym lesie niewiele widzimy i czujemy się zagrożeni. Ponadto w lesie i w nocy zmienia się również muzyka, co jeszcze bardziej potęguje uczucie zagrożenia i wyobcowania. Pierwszy trailer został wypuszczony w sierpniu 2002 roku, drugi natomiast rok później, czyli w sierpniu 2023. W lutym 2023 roku Alkima ogłosiła, że jest mniej więcej w połowie prac nad grą i całkiem niedawno pojawiła się możliwość kupienia gry w przedsprzedaży. Gra natomiast oficjalnie w tym momencie jako datę publikacji ma 31 grudnia 2024 roku, więc przyznacie, że jest to całkiem blisko. Jeśli chodzi o przedsprzedaż, gra w zwykłej wersji kosztuje jakieś 59,99 euro, natomiast w wersji kolekcjonerskiej kosztuje około 200 euro. I tutaj zrobiła się taka trochę gównoburza z tego tytułu, że rzeczywiście gra jest droga w wersji kolekcjonerskiej, ale jeśli się przyjrzymy innym grom wydawanym w wersjach kolekcjonerskich i porównamy sobie ich ceny, to 200 euro wcale nie robi wrażenia. Śmiało zapraszam Was do różnych sklepów internetowych, sprawdźcie sobie te informacje, bo nie jest to, myślę, jakaś wygórowana kwota. Zresztą kto będzie chciał, po prostu kupi sobie wersję kolekcjonerską, a kto nie, kupi sobie zwyczajną grę. 60 euro, myślę, że to jest taka standardowa cena gry w dzisiejszych czasach. No i ostatecznie całkiem niedawno ukazał się gameplay do gry Gothic Remake, który z taką narracją z offu opowiada nam o tym, czego możemy się spodziewać w grze oraz pokazuje nam poszczególne elementy rozgrywki. I tak, pierwszą rzeczą, na którą muszę zwrócić uwagę, to rzeczywiście poprawa kolorystyki, szczególnie względem tego pierwszego teasera, który był za bardzo kolorowy, aż taki przaśny. Tutaj mamy już coś, co idzie w kierunku bardziej mrocznego świata i myślę, że większość z widzów właśnie na coś takiego liczy. Świata brudnego, brutalnego, pozbawionego skrupułów. Świata, który jest w sumie górniczą doliną, więc niczym więcej jak więzieniem pełnym oprychów, którzy raczej nie będą dbać o to, żeby utrzymywać jakiś wspaniały porządek, a jedynie pilnować własnych interesów. Jeśli chodzi o walkę w tym gameplayu, jest ona ukazana dość chaotycznie i enigmatycznie i trudno mi tak naprawdę nadal cokolwiek więcej powiedzieć. Przykładowo, jeśli chodzi o strzelanie z łuku, tam na gameplayu widzimy, że postać bohatera rzeczywiście strzela z łuku, ale nie widzimy dokładnych niuansów mechaniki, nie widzimy żadnego celownika, nie wiemy tak naprawdę, na jakiej zasadzie się to odbywa. Podobnie jest z czarami. Widzimy co prawda, że bohater miota takim czarem jak na przykład kula ognia i ładuje te fireballe jeden po drugim. Nie widzimy natomiast elementów typu ładowanie many, takich bardziej, wiecie, zakulisowych, growych elementów takiego mięsa. Widzimy po prostu ładnie skrojony gameplay, który pokazuje wybrane, takie ładne dla oka elementy rozgrywki. I tutaj też no, brakuje czegoś więcej, żeby móc o tym powiedzieć. Podobnie jest z walką wręcz, więc nie będę wchodził w ten temat w ogóle. Bardzo mi się natomiast podoba wizja starego obozu, to jak ukazali go właśnie w Gothic Remake. Podoba mi się wizja tego panującego tam bałaganu, albo mówiąc inaczej, takiego twórczego chaosu, co w połączeniu właśnie z muzyką, o której mówiłem, muzyką ze starego obozu, tym klimatycznym utworem, sprawia, że naprawdę ta gra bardzo dobrze dla mnie rokuje. Podoba mi się również przedstawienie świata tej kolonii przez narratora, przedstawienie trzech obozów, ich krótkiej charakterystyki, jak pokazane są różnice między nimi i zarówno obóz na bagnie, jak i obóz, nowy obóz, bo już o starym wspominałem, też ukazane są bardzo ciekawie w sposób po pierwsze zbliżony, niesamowicie zbliżony do tego, co było w oryginale, ale taki jakby bardziej unowocześniony, taki wiecie, w technikolorze. Wygląda to naprawdę obiecująco. Myślę, że wszyscy, którzy grali w grę Gothic, Gothic 1, Gothic 2, oczekują na ten tytuł. Co więcej, twórcy też wspominają, że zamierzają właśnie rozwinąć ten element świata, który żyje swoim własnym rytmem, podkreślają to. Myślę, że jest to jedna z rzeczy, która właśnie sprawiła, że Gothic był tak wyjątkową grą, nawet w stosunku do swoich konkurentów, takich jak The Elder Scrolls Morrowind, w którym świat mimo wszystko był nadal takim światem czekającym i skrojonym pod gracza, a tutaj mamy świat, który sobie gdzieś tam krąży własnym życiem. Ponadto twórcy chcą też rozwinąć kwestie postaci, kwestie rozwoju postaci, kwestie różnych rodzajów rzemiosła, które nasza postać będzie mogła rozwijać, czyli będzie coś oprócz walki, co będziemy mogli rozwijać. Zresztą wiemy też, że w oryginalnym Gothicu 1 było bardzo wiele pomysłów, które ostatecznie nie przedostały się do finalnej gry, jak chociażby profesja łotrzyka, który miałby chociażby umiejętność ukrywania się w tych beczkach z wodą. Jak wiecie, jest taka możliwość w Gothicu 1, ci co grali to pewnie wiedzą, że możecie wejść do beczki z wodą i się w niej schować. Oczywiście ta umiejętność, ten trik w tej grze jest totalnie pozbawiony znaczenia w ostatecznym kształcie Gothica 1. Natomiast zamysł twórców był taki, że miał być jeszcze taki dodatkowy set umiejętności do rozwinięcia, umiejętności powiedzmy łotrzykowo-skrytobójczych, z których ostatecznie w grze otrzymaliśmy tylko takie otwieranie zamków, skradanie, takie bardzo basicowe, natomiast twórcy nie poszli w tym kierunku. Być może w Gothic Remake właśnie w tym kierunku pójdą i to rozwiną. Ja chciałbym coś takiego zobaczyć i na pewno zagrać sobie takim powiedzmy bezimiennym skrytobójcą. Myślę, że mogłoby to być całkiem ciekawe. Moi drodzy, dajcie znać, co myślicie o nadchodzącym tytule Gothic Remake. Dajcie znać, jak podoba wam się gameplay, który niedawno mieliśmy okazję zobaczyć. Pamiętajcie też o zostawieniu łapki i jak zwykle do zobaczenia w kolejnych filmach.